Witam wszystkich. Wiele osób pytało mnie, jaką to frezarką było robione te pole, które tam talerzowałem na ostatnim vlogu. Mniej więcej to tak to wygląda. Frezarka pracowała z dużym ciągnikiem, z Fendtem osiemset dwadzieścia Vario, ale niestety nie udało mi się tego Fendta nagrać podczas pracy. Tak to się przedstawia. Coś takiego. Wał, który jest z takimi młotkami, zębami. Już się to wszystko niszczy. Tutaj na siłownikach jest taka jakby podpora, żeby e, tą klapę po prostu zamykać, jak robimy przejazd, żeby po prostu nie strzelało tymi patykami wszystkimi. Koszt takiej usługi na hektar za bardzo nie jestem w stanie powiedzieć, bo, bo po prostu to było tak jakby po znajomości trochę robione. Oni specjalnie do, do mnie nie musieli jechać. Wystarczy zadzwonić na firmę. To się można dowiedzieć takich rzeczy. Tak jak tu widzicie. Punkty smarowania, jaki wał i firma FaoFar. dwadzieścia lat pracy. Tutaj jeszcze wam pokażę tabliczkę znamionową. O, coś takiego. Sprzęt naprawdę robi dobrą robotę. To by było na tyle. Na razie.
No tak to wygląda. Mogę dobra, dograć resztę filmu, jak się prezentuje ten zestaw, który u mnie tam pracował. E, tak jak widzimy, Fendt osiemset dwadzieścia Vario na T M S-ie. Taki sprzęcicho. No i frezara. Zaraz wam pokażę frezarę, jak wygląda z tym sprzętem. Tak wygląda wał w tej frezarce. Możemy zobaczyć, tu jest klapa podniesiona. Tego typu zęby, no, które miażdżą to wszystko. Opowiem wam, jak ten zestaw u mnie pracował. Eee, to było dosyć ciekawie, bo aż dla operatora trzy razy zgasł na takim większym pieńku, nie? Ciągnik ma około dwustu koni. Naprawdę ma co robić z taką maszyną. Tak to się przedstawia.